Żagiel duży nazywa się grot, a ten mały fok.
Aha.
A te linki, które służą do wybierania żagla, tak na wiatr odpowiednio, żeby żagiel był ustawiony, to się nazywają szoty. A że ten żagiel mały, jak się nazywa, kto już zapamiętał?
Fok.
Fok. No to to jest foka szot, tak? A że to jest lewy foka szot, bo jest na lewej burcie, a ty masz prawy, bo na prawej. Czyli prawy foka szot nie musisz teraz.
A to muszę sobie nałożyć? Można tym siadać?
Można, tylko nie wypadać. Aha, jeśli tam siadasz, to masz zabezpieczenie na nogi. Wkładasz nogi o tu pod, pod ten, pod trapez, o tu. Wkładasz. Podnieś sobie rączką. O, dobra. I teraz, i teraz widzisz, nie, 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 nie wywrócisz się za burtę, no bo nogami się trzymasz. Ja nie za szybko mówię, bo rozumiecie chyba dobrze, tak? Bo chłopaki dobrze rozumieją po polsku.
Tak, tak. Tak.
Jeszcze foka wybrać, lewy foka szot wybieraj. I teraz popatrz sobie na niego. On musi być tak, do góry sobie popatrz na niego, on musi być tak ładnie wyoblony jak skrzydło samolotu. I wtedy dobrze pracuje. Zobacz, jak grot jest tak wyprofilowany, widzisz? Tutaj na grota też widać, że ma taki ładny profil. Nie jest płaski jak kartka papieru, tylko jest taki wypukły, prawda?
Mhm. A jak głębokie jest to?
Tu jest około czterech, bo to jest sztuczny zbiornik. Byliście tam od strony tamy chyba, nie? Przez y, Lublin przepływa rzeka Bystrzyca i tu jest zrobiona tama. Tu kiedyś były pola ludzi.
Aha.
A tu zrobili tamę i ten zbiornik w ten sposób powstał.
Aha.
I tutaj jest najgłębiej, bo jest około czterech do pięciu metrów, ale gdybyśmy, gdyby był silny wiatr, to byśmy dopłynęli tam pod wyspę, bo tam jeśli jest silny wiatr, to pod wyspę płyniemy pół godziny. Ale dzisiaj tak jakbyśmy wypłynęli, to nie wiadomo, czy wrócimy. Co prawda są pagaje, ale... Aha, ten pagaj może wam przeszkadzać, to ten pagaj, to wiosło tam na dziób przepchnijcie, tam w dziurę. Tak, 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 tak. To na samą dziurę przepchnijcie. Tam dalej, żeby wam nie przeszkadzał. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, okej, macie więcej miejsca.
A ile będziemy płynąć?
Wiesz co, no diabli wiedzą, ile mamy w ogóle czasu?
Mamy dwie godziny.
Koliko vremeni?
Dwie godziny? To musimy tak zdążyć, żeby wrócić, bo teraz zobaczcie, teraz popłynęliśmy ładnie, bo przez chwilkę trochę wiało, to momentalnie, jeśli tutaj szybko, znaczy duży wiatr wieje, to ta łódka bardzo